Siemano, witam w kolejnym odcinku, no i dzisiaj pogadamy sobie o takim zarabianiu krótkoterminowym na short termach. Przedstawię wam taką jedną praktyczną metodę, na której no w sumie możecie zacząć zarabiać e, od teraz, e, od momentu, w którym zobaczycie ten filmik. Tutaj nie są to duże kwoty, raczej to są kwestie groszowe, które powtórzone na e, setkach razy mogą coś wam przynieść. No i druga takie, taka bardziej ryzykowna opcja. Zachęcam do zostawienia suba i lecimy. Zaczynamy od pierwszej metody, czyli short termy. Tutaj pokażę wam przykłady jakichś naklejek, na których to działa, natomiast polecam sobie tego szukać też na własną rękę. No i na R M R-ach holo jest naprawdę dużo tego. Tutaj mamy na przykład Espadę. No i na czym to polega? Składamy możliwie jak najniższe zlecenia kupna, które normalnie można dostać, czyli powiedzmy to jakieś piętnaście groszy, może szesnaście. Patrzymy sobie na ten wykresik. Składamy, no i jak widzicie są takie tendencje, że to po prostu wybija dwadzieścia trzy, dwadzieścia sześć groszy i to jest po prostu no regularne. Choć tutaj też patrzmy na to, że na przykład na tej Espadzie to nie ma dużych ilości tych sprzedaży, bo to są trzy, siedem, także to też trzeba brać pod uwagę, no po prostu jak dużo tego jest, tu trzydzieści to trochę lepiej, yy, więc nie zrobimy tego na jakąś nie wiadomo jak dużą skalę, yy, to też w zależności od itemu, także dlatego no, warto znaleźć kilka, kilkanaście tych itemów, zależy jak bardzo chcecie w to iść sobie, yy, no i wystrzeliwuje to po prostu nawet do jakichś trzydziestu groszy, no to bardzo dobrze, wtedy przebitka na tym jest no bardzo duża. Lecimy dalej. Renegade, tak, tak samo holo R M R-owe, no i dosłownie to samo, czyli kupujemy możliwie jak najniżej, no i mamy te wybitki do tutaj nawet czterdziestu ponad groszy i na tym jest tam no kilka groszy zarobku. Lecimy dalej, Evil Geniuses, podobna sytuacja, tu dziewięć, dziesięć groszy i też mamy te wybitki, tu w ogóle teraz nawet z jakimś większym przesunięciem to jest. Renegade, tutaj akurat glitterek z Antwerpu, tu trochę działałem, sam mam teraz wystawione, kurczę, to już dawno, już miesiąc minął, natomiast no tutaj też jestem na dobrej drodze, żeby to mi się sprzedało, to akurat po dziewiętnaście wystawiłem, tutaj nawet drożej, no tylko tak jak mówię, no widzicie, to trochę siedzi, nie? Tutaj na tych akurat Renegadesach nie ma dużo tych sprzedaży, no i ale podobna sytuacja, no kupujemy niżej, wystawiamy drożej. Dobra, jeszcze szybciutko, Heroic, no to po prostu to jest ten sam schemat, już nie będziemy tak się skupiać. W ogóle na Paryżu, na glitterach, tutaj to strasznie mocno to wygląda, w sensie tak fajnie to wygląda, no i też można tutaj tak działać, trzynaście groszy kupujemy za cztery pięć i no i można po prostu tego szukać. Na R M R-ach holo powiem wam, że jest tego sporo, tutaj chociażby jakiś Paryż, ten glitter, kwestia po prostu tego szukania, jakieś operacyjne naklejki i sobie na tym zarabiania. Drugą opcją, dużo bardziej ryzykowną, jest po prostu Kopenhaga. Kupienie kapsuł, e, możliwie znowu jak na jak najniższych buyorderach i poczekanie, aż się skończy promocja i wystawienie tego drożej. Na wcześniejszych eventach dało się na tym zarobić. Czyli no złapmy jakiś niski punkt, powiedzmy osiemdziesiąt pięć groszy.
I załóżmy wystawimy za złoty dziesięć zlecenia sprzedaży, no to to mamy te dwanaście groszy yy, przebitki, tak, no bo okej, to jest dla nas, czyli no dziewięćdziesiąt siedem groszy. Można, wiecie, dalej, no złoty dwadzieścia, złoty trzydzieści, no kwestia tego, ile to poleci. Wiadomo, no im my tam mniej sobie wystawimy, tym większa szansa, że yy, po prostu to nam pójdzie yy, po tych cenach. No i znowu, tutaj też działamy po prostu w kwestii tego, żeby jak najwięcej tego kupić, wtedy ten zysk jest większy. E, tutaj no jest to ryzyko, że po prostu nie stanie się jak ostatnio, czyli nie pójdzie to w górę. Napiszcie, czy z któregoś sposobu będziecie korzystać. Zapraszam jeszcze na grupkę C S dwa Market, link w opisie. Dzięki, cześć, papa. Pa.